Rytm dziejów miasta Tarnowa ugruntowano.
Do prezentacji nietypowy sposób, bo na motocyklach wszyscy naraz wjeżdżają na rundę honorową. W dzisiejszych zawodach udział wezmą z numerem pierwszym Piotr Baron ze Sparty Aspro, z numerem drugim Derdziński z Apatora Toruń, z numer 3 Szuba ze Sparty Aspro, z numerem czwartym Jacek Rempała z naszej Unii Tarnów, z numerem piątym Tomasz Golob z Polonii Bydgoszcz, z numerem szóstym Dera z Wybrzeża Gdańsk, numer 7 Pawlak z Morawskiego Zielona Góra, numer 8 Kępiński z GKM-u Grudziądz, numer 9 Bajerski z Apatoru Toruń, numer 10 Robert Kurzaw z Unia Tarnów, numer 11 Robert Sawina, Apator Toruń, numer 12 Piotr Jachym z Wiktoria Rolnicki Machowa, numer 13 Kornacki, Polonia Bydgoszcz, numer 14 Zarzecki z Morawskiego Zielona Góra, numer 15 Borowiecki, Polonia Bydgoszcz, numer 16 Hućko Stal Gorzów. Jako zawodników rezerwowych wystawiono z rezerwa pierwsza Mróz z Kolejarza Opolne, rezerwowy drugi Protasiewicz z Morawskiego Zielona Góra i rezerwowy trzeci Kalinowski z Wybrzeża Gdańsk. Zawodnicy jadą nadal dookoła toru na rundzie honorowej. Wspaniali młodzi chłopcy, wspaniałe maszyny. Wszyscy bardzo młodzi. Czy któryś z nich będzie kiedyś sławą, czy ktoś z nich będzie stanowił o sławie polskiego żużla?
Jedziemy.
Z numerem pierwszym Piotr Baron, Sparta Aspro.
Zobaczymy, który potem właściwie odgadł swoją lokatę. Z numerem drugim,
Numer drugi Sławomir Derdziński, Apator Toruń.
które miejsce Sław? Ja rozumiem, że to też pierwszy. Z numerem trzecim Waldemar
Z numerem trzecim Waldemar Szuba, Sparta Aspro.
Wrocław, lat 19. Waldku, a u Ciebie które miejsce zarezerwowane? Na pudle. Na pudle, a konkretnie? Pierwsze. Proszę Państwa, mamy już trzech zdobywców pierwszych miejsc.
Z numerem czwartym Jacek Rempała z naszej Tarnowskiej Unii.
Tego zawodnika nie trzeba przedstawiać. Jacek Rempała, numer czwarty, Unia Tarnów.
W ubiegłym roku Jacek Rempała zajął piąte miejsce w Toruniu,
W zupełności się.
a w tym roku chce zdobyć pierwsze.
Proszę Państwa, numer piąty. Dwukrotny
Z numerem piątym Tomasz Golob, Polonia Bydgoszcz.
po raz trzeci na najwyższym podium. Tomasz Gollob. A jeszcze dodam, że aktualnie piąty żużlowiec świata w tej kategorii wiekowej. Tomku, czy Ciebie muszę pytać, które miejsce zajmiesz?
Tak, zajmę to miejsce, które będzie wolne moich kolegów.
Rozumiem, że mu zostawią to wolne miejsce. Bardzo sympatyczne. Z numerem 6.
Z numerem 6 Marek Dera z Wybrzeża Gdańsk.
Marku, na jaką lokatę ty masz ochotę? Na najlepszą. Dobrze, to również pierwszy. Z numerem 7 Artur Pawlak,
Z numerem 7 Artur Pawlak, Morawski Zielona Góra.
drużynowego mistrza drużyny Morawski Zielona Góra. Arturze, w totalizatorze, które miejsce?
Chciałbym być w pierwszej ósemce. No w ósemce się znajdę po prostu.
Dobrze. Z numerem 8, proszę Państwa, najmłodszy uczestnik dzisiejszego finału, 17-letni Tomasz Bajerski, młodzieżowy uczestnik finału Mistrzostw Świata Juniorów.
Z numerem 8 Kępiński z GKM Grudziądz.
Przepraszam bardzo, oczywiście ja się też pomyliłem, proszę Państwa, z numerem 8 Robert Kępiński, GKM Grudziądz. Robert, które miejsce?
Ja chciałbym zająć jak najlepsze, to każdy powiada.
Oczywiście. Proszę Państwa,
Z numerem 9 Robert Bajerski, Tomasz Bajerski z Apatora Toruń.
uczestnik finału Mistrzostw Świata Juniorów. Tomek, na które miejsce liczysz?
Nie mam zbyt pojęcia zawodowa, chciałbym zobaczyć najlepsze.
Zgoda, które konkretnie? Tomek chce stanąć na pudle. Proszę Państwa, z numerem 10.
Z numerem 10 Robert Kurzał, Unia Tarnów. W ubiegłym roku zajął 14. miejsce w Toruniu. Zobaczymy, co będzie w roku dzisiejszym.
Robert, jakie miejsce dla Ciebie rezerwujesz?
Przede wszystkim chciałbym jechać cało i zdrowo, jeżeli się da, to będę najlepszy.
Szczerze Ci tego życzymy. Z numerem 11
Z numerem 11 Robert Sawina z Apatora Toruń.
Sabina, pechowy uczestnik finału Mistrzostw Świata Juniorów tegoroczny, miał upadek, musiał się w trakcie zawodów wycofać i niestety oczywiście nie zajął tej lokaty, o której marzył. O jakiej lokacie dzisiaj marzysz, Robert?
Nie wiem, zastanawiam się specjalnie. Około 14.
Oczywiście ja to traktuję jako blef, no ale zobaczymy.
Z numerem 12 Piotr Jachym z Wiktorii Rolnickiej Machowa.
12.
Zawodnik Unii Tarnów wypożyczony na rok do Wiktorii Rolnickiej, wychowanek Unii Tarnów.
Tarnów startujący aktualnie w zespole Wiktorii Rolnickiej Machowa, Paweł Jachy. Witamy serdecznie. Pawle, czego chcieliście oczekiwać?
No, będę się chciał jak najlepiej zaprezentować przed swoją publicznością i tyle.
Dobrze, chcę się najlepiej zaprezentować przed swoją publicznością, a do Unii wróci, jest tylko wypożyczony do Wiktorii.
Z numerem 13 Tomasz Kornacki.
Z numerem 13 Tomasz Kornacki, Polonia Bydgoszcz.
Tomku, na które miejsce liczysz?
Chciałbym się znaleźć w pierwszej szesnastce.
To na pewno. Proszę Państwa, tego zawodnika mieliśmy okazję kilka tygodni temu oglądać w czasie półfinału Mistrzostw Świata Juniorów. Andrzej Zarzecki.
Z numerem 14 Andrzej Zarzycki z Morawskiego Zielona Góra.
Andrzeju, które miejsce dla Ciebie?
Przyjechałem po złoto do kraju.
Bardzo dobra odpowiedź. Proszę Państwa, z numerem 15 Paweł Borowiecki.
Z numerem 15 Paweł Borowiecki, Polonia Piła.
Beniaminek drugiej ligi, w ogóle nowa drużyna na firmamencie polskich zespołów ligowych, chociaż chwilę już kiedyś żużel istniał. Witamy przedstawiciela Piły. Na które miejsce liczy Borowiecki?
Na pewno dobre.
To znaczy jak?
Powyżej 16.
Powyżej 16. Bardzo dobre miejsce. I proszę Państwa,
Z numerem 16
w wyścigach.
Hućko ze Stary Gorzów.
Coś się zepsuło? Marek Hućko, on chyba zdobędzie mistrza Polski, bo miał tutaj pecha przy mikrofonie. Zgadzasz się ze mną, Marku?
Liczę na pierwszą trójkę.
Dobrze, zgoda. I proszę Państwa, dwaj rezerwowi.
Dwaj zawodnicy rezerwowi.
Z numerem 17 Marek
Z numerem 17 Marek Mróz, Kolejarze Opole.
Tych zawodników nie pytam o to, które miejsce zajmą, tak jak powiedziałem, już przy pełnej 16 zawodników oni nie mogą być sklasyfikowani wśród tej 16. I z numerem 18
Z numerem 18 Jacek Kalinowski z Wybrzeża Gdańsk.
Dziękujemy pięknie. Prosimy zawodników o jeszcze wjechanie jednej rundy.
Zawodnicy ruszają w tej chwili na rundę, jeszcze jedną rundę honorową.
Motocykle. Oni sobie sami dadzą radę.